Chwilkę zaczekamy, z dwie minuty, aby każdy zdążył dołączyć i będziemy zaczynać. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, widzę, że kolejne osoby pojawiają się, także jeszcze chwilkę i, i startujemy. Dobrze, więc mam nadzieję, że już wszyscy są, którzy byli zapisani. Ja nazywam się Patryk Bryliński. Dzisiaj porozmawiamy o temacie efektywnego zarządzania paliwem, co tak naprawdę może przełożyć się na redukcję kosztów dzięki danym otrzymanych z systemu Flotman. Poruszymy takie kwestie jak monitoring paliwowy floty i jego znaczenie, korzyści z audytów kosztów paliwa, rodzaje czujników pomiaru paliwa i ich zastosowanie, raporty Flotman do analizy zużycia paliwa. Omówimy też integrację z kartami paliwowymi. Na sam koniec, na przykładzie współpracy z naszym klientem, przedstawię Państwu, jakie korzyści przyniosło wdrożenie systemu Flotman. Zachęcam do zadawania pytań w trakcie dzisiejszego spotkania. Pod koniec, jeżeli zostanie nam jeszcze czasu, to postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Szukając odpowiedzi na pytanie, jak zmniejszyć koszty we flocie, nie sposób nie wspomnieć o kluczowej kwestii, jaką jest kontrola paliwa. Według różnych szacunków mogą one pochłaniać nawet do trzydziestu procent całego budżetu flotowego. To też sprawia, że nawet najmniejsze oszczędności przyniosą tu znaczące rezultaty. Jak skutecznie kontrolować paliwo we flocie, która składa się z wielu pojazdów?
Możliwości jest wiele. Pierwszą i najbardziej skuteczną są karty paliwowe, które podłączone do specjalnych aplikacji dostarczają szereg informacji kluczowych dla efektywnego zarządzania parkiem pojazdów. Przede wszystkim tworzą dokładny obraz spalania zarówno całej floty, jak i konkretnych aut. Do tego odzwierciedlają rzeczywistą liczbę tankowań, co tak naprawdę pozwala łatwo dostrzec wszelkie ubytki, no i uszczelnić ten obieg paliwa. Jednak to nie jest wszystko, ponieważ wykrycie doraźnych nadużyć jest również istotne. Dużo większe znaczenie jednak ma identyfikacja generalnych trendów spalania we we flocie oraz kierunków, w jakim to wszystko zmierza. Utrzymująca się przez dłuższy czas tendencja zwyżkowa no, będzie stanowiła jasny dla menadżera sygnał, by przyjrzał się temu, jak użytkowana jest dana flota. No i pomocne na pewno okażą się w tym raporty, które pomogą znaleźć przyczyny ubytków paliwa. Tylko długofalowe i perspektywiczne podejście pozwoli efektywnie zarządzać parkiem pojazdów. Rodzaje czujników pomiaru paliwa. Jeżeli chcemy monitorować zużycie paliwa za pomocą G P S, możemy to zrobić na kilka sposobów. Teraz za chwilkę przejdę i omówię każdy z tych sposobów dokładnie, natomiast jest to rozwiązanie podpięcie pod szynę C A N, podłączenie pod pływak, zamontowanie sondy w zbiorniku, czy też instalacja korka, który mówi nam o otwarciu i zamknięciu wlewu paliwa. Zacznijmy od podpięcia pod, pod pływak. Jak Państwo wiecie, pływak to mechaniczny czujnik, który znajduje się w zbiorniku paliwa, który mierzy jego poziom. Podłączenie go do systemu G P S umożliwi monitorowanie poziomu paliwa w czasie rzeczywistym. Nie ma co ukrywać, że jest to najprostszy i najmniej kosztowny sposób niż na przykład integracja z szyną C A N, o której też zaraz wspomnę, no ale może być również mniej precyzyjny ze względu na możliwości zmiany poziomu paliwa, na przykład spowodowaną nachyleniem pojazdu, czyli na przykład mówimy tutaj o maszynach budowlanych, które gdzieś tam pracują na nierównościach, więc tak jak Państwo widzą na slajdzie, ta dokładność pomiaru będzie oscylowała w granicach osiemdziesięciu procent wzwyż. Przechodząc dalej, magistrala C A N. Szyna C A N to standard komunikacji, który umożliwia wymianę danych pomiędzy komponentami pojazdu. Poprzez podpięcie urządzenia monitorującego do szyny C A N możemy uzyskać szczegółowe informacje, przede wszystkim na temat zużycia paliwa, w tym przypadku bezpośrednio z komputera pokładowego. No i jest to jedno z najbardziej precyzyjnych i niezawodnych rozwiązań, które dostarcza dokładnych informacji potrzebnych właśnie do tej optymalizacji zużycia paliwa.
Ale nie tylko informacja o paliwie, bo również informacja o obrotach silnika, kontrolkach C A N, jak i informacje o sposobie eksploatowania auta. No i widzą Państwo, że tutaj ta dokładność pomiaru już jest większa i ten zakres błędu to jest maksymalnie do dziesięć procent. I to też nie jest spowodowane tym, że gdzieś tam nasze urządzenie może błędnie odczytywać te dane, tylko spowodowane tym, że sam komputer pokładowy, czyli szyna C A N, no jakiś tam zakres błędu też, też ma. Instalacja specjalnej sondy w zbiorniku paliwowym, no to kolejna metoda monitorowania zużycia paliwa. Sonda umieszczona bezpośrednio w zbiorniku mierzy poziom paliwa z dużą dokładnością, bo widzimy tutaj, że ten zakres błędu to jest maksymalnie pięć procent, więc to jest to naj-, najdokładniejszy sprzęt do monitorowania paliwa. G P S podłączony z taką sondą pozwala na dokładne śledzenie zużycia paliwa, wykrywanie nieszczelności, no oraz przede wszystkim jakichś nieautoryzowanych tankowań. Jest to rozwiązanie zaawansowane technologicznie, dlatego dostarcza nam takich precyzyjnych danych. Jednak wymaga profesjonalnej instalacji i regularnej kalibracji, którą oczywiście my jako firma Flotman Państwu zapewniamy. Sonda głównie skierowana jest do pojazdów ciężarowych czy też maszyn budowlanych, gdzie ta pojemność zbiornika paliwa jest dużo większa niż w standardowym aucie typu auto osobowe czy, czy też dostawcze. My korzystamy z sond ciśnieniowych, które właśnie gwarantują taką dokładność pomiaru. Jest to najdokładniejszy sposób monitorowania paliwa. No i te sondy, które są u nas w sprzedaży, są to sondy, które oczywiście posiadają wszelkie odpowiednie homologacje wydane przez Transportowy Dozór Techniczny. Ostatnia dostępna metoda to zabezpieczenie otworu wlewu paliwa. Montaż korka wyposażonego w czujnik rejestrujący każde otwarcie i zamknięcie wlewu pozwala nam na śledzenie momentów tankowania. Taki korek połączony z systemem G P S może informować o czasie, miejscu tankowania, no co jest szczególnie przydatne w, w zarządzaniu flotą pojazdów. Dodatkowo system może zapobiegać kradzieżom paliwa, ponieważ każde otwarcie wlewu jest rejestrowane, no i można je porównywać z raportowanymi tankowaniami. Choć nie mierzy sam korek bezpośrednio poziomu paliwa, no to trzeba tutaj przyznać, że jest również cennym narzędziem w kontekście zarządzania i kontroli zużycia paliwa. Wspominałem, tak, tutaj mamy jeszcze w, nie sam korek, tylko też dodatkowo sitko. Państwo widzą przykładowe zdjęcie takiego rozwiązania, więc też od razu uniemożliwiamy, aby to paliwo uciekało przez wlew, no jest to po prostu niemożliwe. Oczywiście każda z tych metod, które wymieniłem, ma swoje zalety i wady, natomiast wybór odpowiedni zależy od specyficznych potrzeb oraz warunków operacyjnych danego pojazdu. No i jakby to my zawsze tutaj dobieramy rozwiązanie pod odpowiedni pojazd, aby ta dokładność pomiaru była jak najbardziej dokładna.
Chciałbym teraz Państwu przedstawić, jak połączenie odpowiedniego urządzenia, czyli te wersje, które przed chwilą omawiałem, wraz z systemem Flotman pozwala na kontrolę danych paliwowych. Przede wszystkim dzięki dostępnym dashboardom mamy możliwość podglądu w czasie rzeczywistym na informacje związane z danymi paliwowymi. Co najważniejsze, to Państwo mogą dopasować je indywidualnie pod siebie, czyli mieć bieżący podgląd szczególnie na te informacje, no, które gdzieś tam Państwa najbardziej interesują. Mogą być to informacje przykładowo o średnim zużyciu paliwa całej floty, czy też wybranej grupy pojazdów, czy informacje o tendencjach w kwestii zużycia paliwa. Oczywiście to nie są kwestie związane tylko z paliwem, bo wszystkie inne funkcjonalności też są dostępne w dashboardach, natomiast to Państwo definiują, co mają widzieć w pierwszej kolejności. W systemie dostępnych jest kilkanaście raportów paliwowych, no co gwarantuje możliwość szerokiej i dogłębnej analizy floty. I teraz na przykładzie kilku wybranych raportów, które są dostępne w naszym systemie, zobrazuję Państwu, jakie daje to, to możliwości. I zacznijmy sobie od raportu zestawienia tankowań i, i spalania. Tutaj przykładowy raport, który wygenerowaliśmy, jest akurat dla auta osobowego, który ma urządzenie podpięte pod szynę C A N. Proszę się przyjrzeć, pod lupę wzięliśmy okres jednego miesiąca, w tym przypadku był to czerwiec. No i co możemy na tym raporcie zobaczyć? Zaczynając od daty i godziny tankowania, po adres, jak i stację, na której to tankowanie miało miejsce. No i przechodzimy do tych najbardziej interesujących nas, nas danych, czyli ilość wlanego paliwa do zbiorniku pojazdu wraz z informacją, ile łącznie było paliwa po zatankowaniu. Oczywiście zestawiamy te wszystkie informacje ze średnim spalaniem, jak i liczbą pokonanych kilometrów. Tak więc jeden raport pozwala nam zweryfikować, ile litrów paliwa zostało zatankowanych, ile dane auto, kierowca tego paliwa średnio na sto kilometrów zużył. No i na podstawie tego raportu tak naprawdę jesteśmy jak najbardziej w stanie zweryfikować pewne anomalie czy nieprawidłowości w użytkowaniu pojazdu. Po lewej stronie załączony jest również ten mały wykres paliwa, wykres zależności paliwa od czasu, dzięki któremu łatwo możemy zweryfikować nie tylko czas, kiedy dane tankowanie się odbyło, ale również wychwycić nagły spadek poziomu paliwa, co najprawdopodobniej będzie wskazywało na jego kradzież.
System umożliwia integrację z kartami paliwowymi i teraz na załączonym slajdzie wyświetlił się Państwu właśnie taki przykładowy raport, który jest tak naprawdę raportem, który slajd wcześniej już Państwo widzieli. Natomiast pojawiła się tutaj dodatkowa kolumna, która w tym przypadku pomoże w jednym miejscu w łatwy sposób zweryfikować rozbieżności pomiędzy ilością paliwa, która rzeczywiście pojawiła się w zbiorniku pojazdu podczas danego tankowania, a tej, która została zaczytana na karcie flotowej, czyli ta, za którą Państwa firma finalnie zapłaci. System z automatu wskaże przypadki, w których rozbieżności pomiędzy odczytem, czy to z komputera, z sondy, czy z pływaka, są zbyt duże i od razu Państwu to wyświetli. Integrujemy się z dostawcami kart takimi jak Orlen, B P, D K V, Circle K, Shell, Flotex, Lotos czy karty U T A. System zaprojektowany został tak, aby dawał jak najwięcej możliwości analiz przy jak najmniejszym nakładzie czasu, stąd dostępny jest rozbudowany moduł subskrypcji, który Państwo teraz widzą na slajdzie. W skrócie, mogą Państwo ustawić automatyczną cyklicz-, cykliczną wysyłkę raportów w wybranym przez Państwa odstępie czasu. Cykliczna wysyłka raportów może odbywać się każdego dnia, pierwszego dnia każdego tygodnia czy pierwszego dnia każdego miesiąca, to Państwo tym zarządzają. Raporty generujemy po prostu za Państwa tak, aby korzystanie z systemu i możliwości przeprowadzenia analizy zajmowała jak najmniej czasu. Każdy raport, który jest dostępny, może zostać zasubskrybowany. Oczywiście nie tylko te związane z paliwem, no ale na dzisiejszym spotkaniu głównie o tym mowa. Moduł powiadomień ma również bardzo zastosowanie w kontekście kontroli danych paliwowych. Proszę zerknąć na slajd. Mogą Państwo otrzymywać alerty w czasie rzeczywistym dotyczące tankowania, jak i kradzieży paliwa wraz ze wskazaną ilością i adresem, pod którym dane zdarzenie miało miejsce. No i tu po lewej stronie mamy powiadomienie z kradzieży paliwa, mamy informację, jakie auto, adres, no i ile litrów tego paliwa ubyła, ubyło. Po prawej stronie tankowanie i tak samo ile litrów, gdzie, jakie auto, kiedy to miało miejsce. Więc tutaj wcześniej wspominaliśmy o raportach, czyli o tym, co działo się wstecz. Natomiast mogą Państwo zarządzać też powiadomieniami, aby trzymać rękę na pulsie i na bieżąco być powiadamianym o jakichś zdarzeniach. I tutaj tak samo jak z, z modułem subskrypcji, tych powiadomień jest bardzo dużo, są oczywiście też pozostałe, nie tylko te związane z danymi paliwowymi.
Przygotowałem, znaczy może zacznę inaczej. Wiele firm tak naprawdę może nie zdawać sobie sprawy, co się dzieje z autami, co się dzieje z paliwem, które powinno trafiać do zbiorników. I wpisałem proste hasło w wyszukiwarkę, czyli kradzież paliwa. Jest tyle artykułów na ten temat i nawet nie zdawałem sobie sprawy, jak pomysłowi mogą być kierowcy. No i rzeczywiście to paliwo może, może gdzieś tam uciekać, dlatego dla zainteresowanych odsyłam do, do linków, gdzie mogą Państwo poczytać, jakie sytuacje w niektórych firmach mają miejsce. Teraz przejdziemy do tematu, gdzie będę chciał Państwu zobrazować, jakie korzyści mogą płynąć za wdrożeniem systemu Flotman i analizie danych. Oprę się na współpracy z naszym obecnym klientem, który w dwa tysiące szesnastym roku zwrócił się do nas z wyzwaniami no, związanymi z flotą pojazdów, z którymi na co dzień mierzyła się dana firma. Klient w momencie, kiedy do nas się zgłaszał, miał we flocie około tysiąca pojazdów. No i główne wyzwania, które spotykał na co dzień, no to rozbudowana flota pojazdów osobowych, czyli ciężko było znaleźć gdzieś jakiś wspólny mianownik. Przede wszystkim ogromna rotacja kierowców przy pojazdach, czyli nie mieliśmy tutaj przypisanego kierowcy do auta, no i ciężko było później wyciągać ewentualnie jakieś konsekwencje, no bo ciężko było zweryfikować, kto danym autem poruszał się w danym okresie czasu. No i liczne mandaty, więc tutaj też nie dość, że obciążenie finansowe, no to też ciężko było przypisać ten mandat do konkretnego kierowcy, no bo tego rozróżniania kierowców w systemie nie było. Uszkodzenia mienia, czyli wiadomo, z tym, co też mierzymy się na co dzień, czyli gdzieś szkody komunikacyjne, no i wyzwania również od strony kadrowej, czyli brak polityki flotowej. No i teraz tak, u klienta głównym założeniem było podniesienie bezpieczeństwa jazdy kierowców i wdrożyliśmy funkcjonalności takie jak lokalizacja pojazdów, system oceny kierowców, czyli eco-driving z elementami grywalizacji. No i oczywiście klient miał do dyspozycji też pełen moduł paliwowy. No i proszę zerknąć, jakie osiągnęliśmy korzyści. Przede wszystkim oszczędność na paliwie o dwanaście procent, zmniejszenie wypadkowości aż o czterdzieści jeden procent, a samo bezpieczeństwo pracowników wzrosło o niemal sześćdziesiąt procent. Więc taki przykład klienta, sam system.
Umiejętne, samo umiejętne korzystanie z modułu pozwala osiągnąć zwrot inwestycji już w okresie od sześciu miesięcy od momentu wdrożenia. Wybierając odpowiedni sposób monitorowania danych paliwowych w zależności od państwa floty, my oczywiście zapewniamy usługę szkolenia wdrożeniowego, tak aby od pierwszego dnia system dostarczał Państwu w prostej postaci jak najwięcej danych do analiz. Archiwizujemy te dane w systemie do dwudziestu czterech miesięcy wstecz. Oczywiście dzięki wspomnianym wcześniej module subskrypcji mogą Państwo wewnętrznie archiwizować te dane nieskończenie długo. Wydaje mi się, że to na tyle, jeżeli chodzi o przygotowaną prezentację. Przejdźmy teraz do kwestii pytań, bo widzę, że rzeczywiście pojawiło się ich sporo, a trochę czasu zostało, więc będę po kolei starał się odpowiadać. Pan Marcin pyta, czy w pojazdach, w których są dwa zbiorniki, trzeba instalować dwie sondy i dwa korki? Może zacznę od końcówki pytania. Przede wszystkim możemy stosować jedno lub drugie rozwiązanie, czyli w momencie, kiedy zainstalujemy sondy, to tak naprawdę nie ma już konieczności montażu, zabezpieczenia tego wlewu paliwa. Owszem, możemy to zrobić, natomiast jeżeli chodzi o podwójne zbiorniki, no to zawsze tutaj celujemy w to, aby ten pomiar był jak najbardziej dokładny, więc w przypadku podwójnych zbiorników powinniśmy też zamontować dwie sondy, czyli po jednej na zbiornik. No i tak samo z korkami, jeżeli są dwa wlewy, no to również dwa korki. Jeśli karta flotowa płaci za dwa pojazdy, to czy w raporcie się to odłoży prawidłowo? Tak, ja wskazałem tylko te anom- pokazałem na raporcie tylko te anomalie, które gdzieś tam wskazywały na rozbieżności pomiędzy ilością odczytanego przez system paliwa a kartą flotową. Natomiast system wyłapie również sytuacje, w których byłoby tankowanie na karcie flotowej, ale system nie odczytałby tego tankowania w żadnym pojeździe. No i na przykład co to może oznaczać? Może oznaczać to, że na przykład kierowca zatankował swoje auto prywatne na kartę flotową, a nie auto służbowe, więc też takie przypadki zostaną od razu wyszczególnione. Kolejne pytanie. W raportach jest informacja na temat odchylenia od normy. To dane, które wpisujecie na podstawie informacji od producenta marki, czy sami sobie wpisujemy, ile auto powinno spalać? No panie Krystianie, tutaj plus, że pan to wyłapał, bo to było w raportach związanych ze spalaniem. Ja o tym nie wspomniałem. Tak, w systemie możemy ustalić sobie normę spalania dla danego pojazdu. No i tutaj my oczywiście jesteśmy w stanie dzięki doświadczeniu i montażu systemów na różnych autach wskazać, jaka taka norma odpowiednia na dane auto powinna być. Natomiast raczej pozostawiamy to do wyboru przez klienta z prostego powodu. Mogą mieć Państwo dwa takie same auta, jedno jeździ w dłuższe trasy, inne kręci się przysłowiowo wkoło komina, więc chcemy tutaj dać dowolność, ale oczywiście możemy jak najbardziej pomóc w określeniu tych norm. Pan Marcin Drzewicki, kolejne pytanie. Prowadzi Pan szkolenia z obsługi systemu. Aktualnie obsługuje nas ktoś inny. Jest taka opcja? Oczywiście, jak najbardziej. Tutaj na tym slajdzie mają Państwo numer. Proszę kontaktować się. Na pewno takie szkolenie jest dostępne dla każdego naszego klienta. Oczywiście też dla potencjalnych klientów, którzy gdzieś tam jeszcze wahają się ze wdrożeniem takiego systemu. Także na pewno we wszystkim jesteśmy w stanie pomóc. Pan Dariusz pyta, co jakiś czas trzeba wykonywać kalibrację sondy. Ciężko tak jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Akurat te sondy ciśnieniowe są mega odporne na ewentualne zabrudzenia, gdzieś tam zanieczyszczenia w tym paliwie. Mają homologację, także tutaj raczej jest to sprzęt na lata. Natomiast no jeżeli jest Pan obecnie naszym klientem i widzi Pan po czasie, że pojawiła się jakaś rozbieżność, proszę też się odezwać, zweryfikujemy, czy taka kalibracja jest już konieczna. Czy Flotman pobiera dane z komputera pojazdu zużycia paliwa, czy tylko z danych sondy pływaka? No oczywiście, jak najbardziej. Jedną z dostępnych form monitorowania paliwa jest po prostu podpięcie pod komputer pokładowy pojazdu, czyli po prostu pod szynę C A N. Więc zamiennie stosujemy to rozwiązania. No, sonda jest to rozwiązanie bardziej skierowane do pojazdów, które mają większe zbiorniki lub po prostu tego komputera pokładowego nie mają. W przypadku auta osobowego, osobowego czy dostawcze, dostawczego, no to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jest to po prostu wpięcie pod szynę C A N lub podpięcie pod pływak, jeżeli mówimy o aucie jakimś sprzed dwudziestu lat, które jeszcze tego komputera pokładowego nie miało. Czy może ktoś ma jeszcze jakieś pytanie? Bo chyba na wszystkie, które pojawiły się na czacie, już odpowiedziałem. No dobrze, no to jeżeli na ten moment nie ma więcej pytań, a pojawiłyby się Państwu po spotkaniu, bo wiem, że część z Państwa obecnych tutaj dzisiaj jest naszymi klientami. Także czy to szkolenie w trakcie już współpracy, czy też serdecznie zapraszam potencjalnych klientów, dobierzemy odpowiednie rozwiązanie, wytłumaczymy, rozjaśnimy jeszcze, jak to wszystko działa. No a na ten moment życzę Państwu miłego dalszego dnia pracy. Jeszcze tylko wspomnę, że oczywiście nie jest to takie ostatnie spotkanie. Ruszyliśmy teraz z takim cyklem webinarów, także cyklicznie będziemy się spotykać, także zachęcam do śledzenia naszych portali, bo niebawem pojawi się informacja o terminie i temacie kolejnego spotkania. Bardzo dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego.